Witam Was bardzo serdecznie. Jest nowa oferta bankowa wyłącznie dla osób, które korzystają z kart kredytowych, tak? I tutaj mamy korzyści. 2000 punktów powitalnych, bezpłatne ubezpieczenie podróżne dla Ciebie i całej rodziny, rabaty i oferty specjalne, wygodne raty w karcie, więc to jest fajna oferta, ale tylko i wyłącznie dla osób, które korzystają z kart kredytowych. Nie polecałbym Ci tego. No jeśli z niej nie korzystasz, już lepiej skorzystać z oferty na mojej stronie, z jakiegoś tam vouchera do Allegro, czy Douglas, czy coś innego, tak? Wtedy bym Ci tego nie polecał, jeśli właśnie nie korzystasz, jak mówię. Ale jeśli korzystasz, to czemu nie? I tutaj, aby skorzystać z tej oferty, wpisujemy imię, nazwisko, telefon, status zawodowy, wiek. I tutaj mamy zgodę na kontakt doradcy ze strony banku, to musicie mieć zaznaczone. Tego natomiast nie. Jeśli nie chcecie, aby do Was dzwonili marketingowcy z jakimiś tam ofertami. Ale jeśli chcecie, oczywiście możecie to zaznaczyć. Ale tak jak mówię, oferta wyłącznie dla, jak dla mnie, oferta wyłącznie dla osób, które korzystają z kart kredytowych. Wtedy to się naprawdę Wam będzie opłacać. Tak to według mnie nie opłacałoby się po prostu. No i to chyba tyle w tym temacie. Dzięki, do usłyszenia, do następnego filmiku. Cześć, trzymajcie się wszyscy.